Witamy serdecznie w drugim odcinku podcastu Między Nami Neuronami, realizowanego przez Studenckie Koło Naukowe przy Klinice Psychiatrii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Ja nazywam się Łukasz Danielski i wraz ze Stefanem Modzelewskim postaramy się dziś przybliżyć Państwu kolejny ciekawy temat. Zapraszamy serdecznie na odcinek o elektrowstrząsach. Nie mogę się oprzeć zadania pierwszego pytania. Stefanie, dlaczego akurat ten temat?
Właściwie, jeżeli mówimy elektrowstrząsy albo mówimy psychiatria, można powiedzieć, że jedno z drugim jest bardzo blisko i że o elektrowstrząsach każdy kiedyś słyszał. Tym bardziej, że jest to metoda bardzo kontrowersyjna. Szczególnie z perspektywy tego, że w społeczeństwie jest ona raczej postrzegana jako wymiar kary, czy właściwie jako coś negatywnego, negatywna metoda leczenia, która służy raczej do dyscyplinacji pacjenta. Warto tutaj zwrócić uwagę na przykład na to, że elektrowstrząsy są stosowane między innymi w takich państwach jak na przykład Szwecja w sposób ambulatoryjny, co oznacza, że z tego, z tej metody leczenia można skorzystać właściwie w ciągu jednego dnia, nie trzeba być nawet hospitalizowanym, czyli tak jak idziemy do naszego lekarza rodzinnego w naszym kraju. A no niestety, kolokwialnie mówiąc, elektrowstrząsy kojarzą nam się z po prostu rażeniem prądem ludzi, prawda? Przynajmniej w opinii publicznej wielu osób, które no, nie miały styczności z tą metodą.
Dlaczego tak się dzieje? Przyznam szczerze, że sformułowanie rażony prądem samo w sobie też nie napawa optymizmem do stosowania tej metody. Gdy je słyszę, przed oczami stają mi raczej obrazy pacjentów z oddziału ratunkowego po wypadkach powiązanych z elektryką lub egzekucji w postaci skazańca na krześle elektrycznym.
No właśnie, specjalnie użyłem takiego stwierdzenia, bo chciałbym podkreślić, jak to się kształtuje w naszej kulturze, jak to się kształtowało. Elektrowstrząsy de facto nie są wcale taką starą metodą leczenia. I pragnę zwrócić uwagę, że przez czas, kiedy one się rozwijały, ta metoda była cały czas udoskonalana. No ale w pewnym czasie nie można powiedzieć, że była to metoda, która najdelikatniej mówiąc kojarzyła się dobrze z psychiatrią, tym bardziej, że de facto poniekąd zbiegła się w czasie z lobotomią. No i stąd też taki obraz elektrowstrząsów. Zwróćmy uwagę choćby na film Lot nad kukułczym gniazdem. On powstawał w latach siedemdziesiątych i jest jakby kwintesencją nurtu antypsychiatrycznego, który właśnie tą metodę elektrowstrząsów pokazywał w sposób, kolokwialnie mówiąc, niewłaściwy, ponieważ pokazał tą metodę jako metodę dyscyplinacji pacjenta. Kojarzy się ona raczej nie tylko w tym filmie, ale ogólnie w tym nurcie antypsychiatrycznym. Kojarzy się raczej z po prostu prądem w całym ciele człowieka, ogromnym bólem, drgawkami w całym ciele. I o ile pewną zasadność w tamtych czasach miał taki obraz, to obecnie on takiej zasadności nie ma, a niestety w opinii publicznej taki obraz elektrowstrząsów przetrwał.
O ile dobrze pamiętam, uwaga spoiler, w tym filmie zabieg elektrowstrząsów był wykorzystany na nakaz siostry Rached do ukarania głównego bohatera, protagonisty.
Później po lobotomii McMurphy'ego ukazano jako człowieka niezdolnego do żadnego działania.
Dokładnie, bo o ile, jeżeli mówimy o lobotomii, czyli właściwie metodzie, która dzięki Bogu odeszła już do lamusa, no to w wypadku elektrowstrząsów pokazanie tej metody było, tak jak już wcześniej wspominałem, niewłaściwe. Jakby wracając może do tego nurtu antypsychiatrycznego, jego założeniem było negowanie chorób psychicznych i zaraz właśnie z tego to wszystko wynika. Skoro nie ma chorób psychicznych, no to metody, których używamy w psychiatrii, nie, nie są stosowane po to, żeby pomóc pacjentowi, ale po to, żeby go ukarać, zdyscyplinować i uczynić z niego potulnego baranka. Także myślę, że głównie z tym było to związane. Negowanie choroby psychicznej prowadziło nie tylko do postrzegania te, tej metody w ten sposób, ale również do negowania całej psychiatrii i jej zasadności. Można wręcz powiedzieć, że psychiatria była, że tak powiem, namiastką medycyny dla osób niedostosowanych społecznie. I pragnę zwrócić uwagę, że w tym filmie na przykład osoby, które są, mam tutaj na myśli film Lot nad kukułczym gniazdem, są w szpitalu psychiatrycznym, to są osoby tak naprawdę dysfunkcyjne społecznie, a nie chore psychicznie. Na przykład sam Wodzu, przyjaciel głównego bohatera, to jest osoba, która ucieka przed swoimi przeżyciami z młodości. Mamy tam również osobę męża, którego zdradziła żona i który nie umie sobie z tym poradzić. To są osoby, które uciekły do szpitala psychiatrycznego przed otaczającą ich rzeczywistością. Taki obraz psychiatrii wykreowany właśnie w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych do dziś utkwił w głowie wielu osób.
Warto też zauważyć, że tego typu problemy mogą być spokojnie rozwiązane za pomocą psychoterapii albo samej, albo psychoterapii wspomaganej lekami psychiatrycznymi. Mamy o wiele lepsze rozwiązanie niż pokazane w tym filmie i nie możemy budować obrazu współczesnej psychiatrii na tej podstawie.
Dokładnie. Jednak biorąc pod uwagę, że w tamtejszych czasach zarówno diagnoza, jak i podejście do leczenia, jak już wspomniałem, nie było idealne, no to elektrowstrząsy raczej nie kojarzyły się z tym, żeby pomóc pacjentowi.
Też biorąc pod uwagę, że same elektrowstrząsy miały, można powiedzieć, swoistego rodzaju renesans w okolicach drugiej wojny światowej, trzeba przyjąć, że duża część pacjentów, którzy znajdowali się w tych szpitalach, po prostu uciekali przed wojskiem. To było coś, co było, nie oceniamy tego w żadnym, w żaden sposób pod kątem etycznym, natomiast była to metoda uniknięcia powołania. Osoba chora psychicznie przecież nie nadawała się do walki na froncie i automatycznie zajmowało, zajmowała jedno z miejsc w szpitalu psychiatrycznym.
Tak, to sprawiało, że elektrowstrząsy tym bardziej nie były kojarzone z leczeniem. A przecież wiemy, że jest to cały czas jedna z najskuteczniejszych metod leczenia w psychiatrii, jaką mamy i de facto możemy ją stosować w najcięższych zaburzeniach, kiedy farmakoterapia praktycznie jest niemożliwa do wykonywania, a z kolei dzisiejsze elektrowstrząsy nie są już taką procedurą jak kiedyś, która kojarzy się z brakiem znieczulenia, czy po prostu z stresem, ogromnym stresem pacjenta.
No właśnie, nawiązując do procedury. Spróbujmy ją nakreślić, w końcu dzisiaj nikt nie jest brany na żywca na taki zabieg, nie mówiąc już o możliwości zrobienia go w niezgodzie z wolą pacjenta.
Dokładnie. Do przeprowadzenia tego zabiegu jest niezbędna zgoda pacjenta. Do tego cały zabieg przebiega w asyście anestezjologicznej. Pacjent, który jest poddany procedurze elektrowstrząsów, jest sedowany i znieczulony ogólnie. To oznacza, że całego zabiegu pacjent nie będzie pamiętał i do tego nie będziemy tutaj mówić o żadnych efektach tak znanych nam na przykład z Hollywood, czyli mam tutaj na myśli drgawki całego ciała. Takich sytuacji nie będzie, ponieważ mięśnie pacjenta zostaną zwiotczone, co w pewien sposób zapobiegnie ewentualnym działaniom niepożądanym związanym właśnie z tymi gwałtownymi skurczami mięśni, które mogły wystąpić w przeszłości. No ale obecnie właśnie dzięki sedacji i zwiększeniu, że tak powiem, komfortu pacjenta, takich sytuacji już nie ma.
Rozumiem, że wspominasz o tym w kontekście historycznym i o po- i powikłaniach, które występowały w dawnych czasach.
Dokładnie, biorąc pod uwagę, że elektrowstrząsy, tak jak już wcześniej mówiłem, kształtują się tak naprawdę od lat trzydziestych dwudziestego wieku, no to procedura w momencie, kiedy zostały one odkryte, czy też stosowane, no nie była idealna. Elektrowstrząsy, tak jak każda inna procedura medyczna, ma swoje skutki uboczne i działania niepożądane, co jest raczej oczywiste. Tak samo jak bierzemy jakieś leki, prawda, możemy spoty- spotkać się właśnie z na przykład nudnościami czy innymi problemami. To również są działania niepożądane takich leków. Podobnie sytuacja ma się w wypadku elektrowstrząsów. Historycznie były to dosyć spektakularne powikłania. Skoro nie mieliśmy leków, które znieczulały i zwiotczały mięśnie, zdarzały się na przykład złamania kości długich czy przygryzienia języka, a nawet kompresyjne złamania kręgów kręgosłupa. Warto jednak zwrócić uwagę, że skoro, tak jak mówię, obecnie nie ma tego problemu, nie ma również tych działań niepożądanych. I ten, ten prąd, który nam się kojarzy z, może z filmów niektórych, że przechodzi przez całe ciało pacjenta, no to nie jest prawdą. Prąd w elektrowstrząsach jest związany wyłącznie z mózgiem. To znaczy, że elektrody, których używamy do tego zabiegu, znajdują się wyłącznie na naszej głowie, typowo po dwóch stronach lub po jednej stronie naszej głowy. No i do tego natężenie prądu i wszystkie jego parametry są kontrolowane przez specjalistę psychiatrę, który dobiera je personalnie pod pacjenta, co, że tak powiem, dodatkowo zabezpiecza nas przed dodatkowymi efektami niepożądanymi, prawda, kojarzonymi na przykład z karą śmierci związaną z rażeniem prądem. Do tego jeszcze y, oczywiście każdy pacjent jest monitorowany przez zapis E E G, który po prostu pozwala nam obserwować wyładowania w mózgu, dzięki czemu dokładnie wiemy, co dzieje się z pacjentem przez całą procedurę. Jeżeli taki zabieg się przedłuża, pacjent jest automatycznie leczony przeciwko temu napadowi przedłużającemu się, co dodatkowo go zabezpiecza przed ewentualnymi niepowodzeniami.
Tutaj jeszcze trochę sprecyzuję, że E E G to zapis czynności bioelektrycznej mózgu, pozwalającej nam określić, czy poszczególne jego struktury lub, mówiąc prościej, części ulegają nadmiernemu lub osłabionemu pobudzeniu. Co dzieje się dalej z takim pacjentem?
Później, kiedy pacjent znajduje się już po zabiegu, po prostu jest on przenoszony na swoją salę i wybudzany z znieczulenia. Do tego po tym, jak pacjent znajduje się już na swojej sali, gdzie odpoczywa, myślę, że warto teraz zwrócić uwagę na ewentualne działania niepożądane elektrowstrząsów w dzisiejszych czasach. Nie będziemy już tutaj mówić o perspektywie historycznej.
Domyślam się, że skoro obalamy mity, to nie są one związane z szeroko rozumianymi funkcjami poznawczymi.
Tak, funkcje poznawcze nie są ofiarą tego zabiegu. Jeśli już, to pojawia się niepamięć napadu oraz ewentualnie niepamięć następcza, która ustępuje w czasie. To oznacza, że chory właśnie nie pamięta napadu i ewentualnie może mieć osłabioną pamięć około tydzień po takim zabiegu elektrowstrząsów. Warto zwrócić też uwagę, że te objawy są poniekąd związane z samą procedurą elektrowstrząsów. De facto wywołujemy aktywność w mózgu, która jest identyczna dla napadu padaczkowego. A jak dobrze wiemy, padaczka często jest związana z tym, że osoby, które na nią chorują, nie pamiętają tego, jak dostały napad, czy później mogą czuć się delikatnie splątane, troszkę nieobecne jakiś czas od napadu. Dokładnie tak samo jest w elektrowstrząsach, które de facto są właśnie wywoływaniem takiego napadu w mózgu. Jeżeli chodzi o prawdziwe działania niepożądane w tym aspekcie, który nas najbardziej interesuje, to są to działania niepożądane związane z dyskwalifikacją pacjenta do zabiegu. Ponieważ dbając o bezpieczeństwo pacjenta, musimy uwzględnić jego ryzyko sercowo-naczyniowe, to znaczy elektrowstrząsy raczej są kojarzone z działaniami niepożądanymi związanymi z zaburzeniami rytmu serca, czy ewentualnymi powikłaniami związanymi z choćby przepływem krwi przez mózg. Raczej to jest główna domena działań niepożądanych elektrowstrząsów, która nas powinna interesować. Same funkcje poznawcze, czyli na przykład ewentualnie rozważane w literaturze ogólnodostępnej, takie jak zaburzenia świadomości, no nie są raczej typowe. Może dojść do lekkiego przymglenia świadomości po zabiegu, ale tak jak mówię, to jest raczej powiązane z fenomenologią padaczek.
Jak ze względem bezpieczeństwa w, w ciąży? Czy są jakieś poszczególne grupy chorych, które można leczyć tą terapią i takie, które powinni jej unikać poza kardiologicznymi?
Właściwie kobiety w ciąży mogą jak najbardziej stosować tą procedurę i myślę, że dla niektórych jest to szok, prawda? No ale właśnie to jest następny argument tego, jaki ten zabieg jest de facto bezpieczny, prawda? Pragnę zwrócić uwagę, że kobiety w ciąży to szczególna grupa chorych. Nie możemy im dawać różnych leków, także szukamy najbezpieczniejszych rozwiązań i o dziwo tutaj odnajdują się świetnie elektrowstrząsy.
Jeśli chodzi zaś o same takie grupy chorych, to de facto elektrowstrząsy możemy zastosować u każdego, oceniając odpowiednio ewentualne ryzyko związane właśnie z sercem, tak? Tutaj mam na myśli ewentualne ryzyko zawałów, jakichś arytmii niekontrolowanych, tak? Czyli to de facto szczególnie u starszych osób należy dobrze rozważyć. Czysto teoretycznie, jeżeli mamy osobę chorą psychicznie, która, jeżeli chodzi o somatykę i choroby przewlekłe, nie choruje, to de facto nie będzie żadnych działań niepożądanych. Także myślę, że jest to coś, co warto podkreślić. Też jeżeli chodzi o same zaburzenia, które są związane z leczeniem elektrowstrząsów, to warto tutaj zwrócić uwagę, co możemy nimi leczyć. I tutaj, jak już rozmawiamy o tym, co możemy, że tak powiem, wyleczyć lub, że tak powiem, co, w czym możemy pomóc elektrowstrząsami, to warto zwrócić uwagę, że tutaj tak, wchodzą takie zaburzenia jak ciężka depresja, schizofrenia, ciężka mania i de facto, jeżeli by tak wymieniać, można powiedzieć, że prawie w wielu większych zaburzeniach psychiatrycznych możemy stosować tę metodę. Więc pytanie, dlaczego nie każdy jest trzaskany prądem, brzydko mówiąc, prawda? Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, kiedy powinniśmy je stosować. I wskazania Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrów wskazują, że powinniśmy stosować elektrowstrząsy wtedy, kiedy na przykład metody farmakologiczne nas zawodzą, wtedy, kiedy zależy nam na szybkim osiągnięciu i opanowaniu choroby, czyli de facto mamy na przykład osobę bardzo ciężko chorą, a chcemy szybko wywołać poprawę, wtedy, kiedy po prostu są one potrzebne, bo właśnie zaburzenie jest bardzo ciężkie i nie reaguje na inne leczenie, o czym już wspomniałem. Także myślę, że to są główne wskazania do elektrowstrząsów. Pamiętajmy też, że warto rozważyć, którą metodę lepiej zastosować. Czy klasyczne leczenie lekami, załóżmy przeciwdepresyjnymi, czy elektrowstrząsy, patrząc na ewentualny profil działań niepożądanych dla pacjenta.
Warto też zauważyć, że elektrowstrząsy to metoda bardzo wysoce skuteczna. Jeszcze o tym nie wspominaliśmy, jednak elektrowstrząsy to metoda o skuteczności ponad dziewięćdziesiąt procent, a remisja choroby po leczeniu utrzymuje się nawet do roku.
Dokładnie, chociaż pozwolę sobie tutaj doprecyzować, to jest zmienne osobniczo. U niektórych remisja elektrowstrząsów utrzyma się załóżmy sześć miesięcy, u niektórych w bardzo małej grupie chorych jeszcze krócej, a u niektórych nawet dwa lata. Dlatego też w krajach, w których na przykład odsetek chorób psychicznych jest większy, a elektrowstrząsy nie są tak mocno stygmatyzowane, jest dostęp ambulatoryjny do tej metody leczenia.
Jak właśnie mówimy o mózgu, to chyba warto byłoby zwrócić także uwagę, na jakiej zasadzie działają elektrowstrząsy. Oczywiście mówimy tutaj, mówiliśmy tutaj o napadzie drgawkowym. De facto ten napad pozwala mózgowi na swoisty reset, jeśli chodzi o przewodnictwo i ustawienie go na nowym poziomie.
Trochę można powiedzieć, jest to z opisu zbieżne z psychodelikami, które obecnie są bardzo mocno badane i są próby zastosowania ich w psychiatrii.
Tak, ale psychodeliki wciąż są jednak bardziej, bardziej selektywne. Z kolei elektrowstrząsy, przez to, że oddziałują przez prąd, a nie tylko na konkretne receptory, wciąż są najskuteczniejszą formą leczenia psychiatrii, jaka jest. To warte podkreślenia, bo jednak nie jest to oczywiste, a metoda, którą de facto naśladuje inną chorobę, jaką jest padaczka, tak dobrze działa w leczeniu zaburzeń psychicznych.
Właśnie, jak już mówimy o, o antagonizmie tych dwóch zjawisk, mam tutaj na myśli padaczkę i schizofrenię, no to myślę, że y, trzeba tutaj wspomnieć postać Laszlo von Meduny, który wpadł na taki właśnie pomysł zastosowania y, wywoływania napadów padaczkowych u schizofreników. Ów pan w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku publikuje swoje badanie, w którym leczył nie prądem, lecz, uwaga, kamforą, substancją chemiczną, która de facto miała mieć takie samo działanie jak leczenie prądem, czyli wywoływała napad drgawkowy u pacjentów. Oczywiście grupą badanych byli schizofrenicy, a sam von Meduna swój pomysł na to badanie poparł wnioskiem, że osoby z padaczką praktycznie nigdy nie chorują na schizofrenię. Uważał do tego, że schizofrenia jest to zaburzenie wrodzone, z kolei padaczka jest to zaburzenie, które się nabywa i doszukiwał się między nimi antagonizmu. Pragnę jednak zwrócić uwagę, że de facto zastosowanie takiego środka chemicznego miało swoje wady. Najdelikatniej mówiąc, w latach trzydziestych dwudziestego wieku nikt nie myślał raczej o prawach pacjenta, a skutki uboczne takiej terapii były znaczne. Pragnę tutaj zwrócić uwagę, że skoro nie mieliśmy znieczulenia, no to każde podanie kamfory kojarzyło się pacjentom z ogromnym lękiem, ze stresem, typowym dla osób, które na przykład wiedzą, że niedługo dostaną napadu padaczkowego. Dlatego szukano coraz lepszych substancji, które mogłyby de facto skontrolować, zmniejszyć te działania niepożądane. Taką substancją stał się kardiazol, ale trzeba zwrócić tutaj uwagę, że nie zmniejszył on lęku związanego z terapią, ale miał tą przewagę nad kamforą, że jego początek działania był szybszy, ponieważ kamfora od momentu podania mijało czasem wiele godzin, nim zaczęła działać. Z kolei kardiazol praktycznie natychmiast działał, co sprawiło, że w badaniach wychodził o wiele lepiej. Na grupach ponad stu, stu osób de facto dziewięćdziesiąt miało znaczącą poprawę. Zastanawiające jest właśnie to, skoro już o tym mówię, no to dlaczego do dzisiaj nie stosujemy takiej farmakoterapii? Właśnie jest to związane z tym, że miała ona więcej skutków ubocznych niż leczenie prądem. Także jeszcze do lat siedemdziesiątych znajdziemy gdzieniegdzie zapisy, że gdzieś ten kardiazol się pojawiał w niektórych szpitalach psychiatrycznych i to właściwie nie jest wcale tak dawno. Ale na obecny moment elektrowstrząsy całkowicie wyparły leczenie farmakologiczne, które miałoby polegać również na wyzwalaniu napadów drgawkowych. Samym ojcem elektrowstrząsów takich, które rozumiemy jako takie dzisiaj, jest Cerletti, który pierwszy zabieg elektrowstrząsów przeprowadził na człowieku w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, całkowicie lecząc go ze schizofrenii.
Między tamtą datą do początków dwudziestego pierwszego wieku trwał rozwój samej procedury w celu eliminacji działań ubocznych, tak jak już o tym wspominałem oczywiście, aby dziś otrzymać świetną możliwość terapeutyczną, która pozwala nam leczyć najcięższe i najtrudniejsze zaburzenia.
Podczas naszej rozmowy przed nagraniem przytoczyłeś mi ciekawą historię o elektrowstrząsach bardziej naturalnych. Przyznam, że kiedy usłyszałem to stwierdzenie, przed oczami pojawiły mi się sceny z powieści Frankenstein, a dokładnie z któregoś filmów na jej podstawie. Mam na myśli samo stworzenie potwora. Taki mały spoiler, w powieści tego nie ma. Oczywiście mówiłeś o kompletnie innych elektrowstrząsach. Podzielisz się tą historią ze słuchaczami?
De facto, jeżeli mówimy tutaj o elektrowstrząsach naturalnych, to można powiedzieć, że ludzkość od dwóch tysięcy lat leczy się prądem, bo cesarz Konstantyn właśnie te dwa tysiące lat temu był leczony prądem, chociaż nie jestem pewien, czy ludzie byli świadomi tego, że był to prąd, ponieważ przykładano mu do głowy na jego bóle, które cierpiał, przykładano mu rybę elektryczną do głowy, no i ta ryba elektryczna, w wypadku cesarza był to sum, po prostu dawała mu ulgę. Niestety nie zachowały się do dzisiaj żadne opisy, w jaki sposób ta ryba była przykładana i w jaki sposób ona wytrzymywała na tej głowie cesarza, ale w każdym razie była taka metoda leczenia. Z kolei w Etiopii w szesnastym i w siedemnastym wieku, żeby odpędzić złe duchy, również używano ryb elektrycznych. Niestety i tutaj nie mamy wielu informacji, jak sama procedura mogłaby wyglądać, ponieważ myślę, że sam widok cesarza z rybą, która jest przyczepiona do jego głowy, jest dosyć groteskowy.
Fascynujące. Ciekawe, czy te pole było rzeczywiście tak silne, by spowodować rzeczywistą zmianę, czy może jednak zadziałał tutaj efekt placebo. Czyli poddaniu pacjenta terapii dla niego obojętnej, jednak przynoszącej poprawę stanu fizycznego, a może była to tylko jedna z terapii, którym był poddawany cesarz i pozytywny efekt był zasługą jednej z nich. Towarzyszyli nam Państwo w podróży od współczesnej kultury aż po czasy Imperium Rzymskiego. Spotkaliśmy się z ciekawymi teoriami, część z nich zdążyła już zostać obalona do czasów współczesnych, ale co najważniejsze, odczarowaliśmy w pewnym stopniu elektrowstrząsy. Mamy nadzieję, że oddaliliśmy Państwo od obrazy ka- obrazu kary, a przybliżyliśmy do obrazu terapii. Prosimy o zadawanie pytań w komentarzach, postaramy się na nie odpowiedzieć, albo na bieżąco, albo robiąc odcinek Q and A.